Tajemniczy, co tu się stało?
To ja mu to zrobiłem. Jestem pies Staś i teraz ja przejmę to ciało. Teraz ja poprowadzę ten filmik. Cięcie. Ale teraz witamy i mamy kolejną rzecz. Jest to zjeżdżalnia, która potrzebuje specjalnej nadbudowy. Ale chyba zapomniałem się przywitać. Siema, z tej strony Pies Staś. A tutaj jest tajemniczy 000, którego głos i ciało kontroluje ja. To jest plac zabaw Kuźnia Piratów, aczkolwiek jestem bardzo wikingowy. I gdybym kazał mu zjechać, to by się zabił. Dlatego po prostu powiem cięcie! Ale witamy. Witamy. Tutaj mamy oczywiście rurę wydechową. Mógłbym mu kazać zjechać, ale by się zabił. Tylko rano ma gumowe kości. Tutaj mamy rurę siatkową, aczkolwiek jestem taki malutki, żebym spadł przez tą małą kratkę. Więc nie jestem pickme. Chwilowe cięcie. Cięcie, szybko! A teraz wróćmy do dalszej części historii.
Psie Stasiu, co tutaj robisz?
Jak wiadomo, niby spadłem tam na sam dół, ale w końcu okazało się, iż przeżyłem. A ty pewnie tutaj jesteś. Pewnie tutaj jesteś z powodu tego, że chcesz nagrać kolejną scenkę.
Ła! Psie Stasiu! Ty draniu!
A! Jego moc jest silna, aż za silna. To twój koniec. Nie, to twój koniec. Cięcie. Pomocy! Strzelony pies! Cięcie! Ha, ha, ha! I co teraz robisz, tajemniczy? A. Pies Stasiu! Ty podły draniu! A, nie! Co ty wyprawiasz? Dziękujemy, że oglądaliście nasz spektakl teatralny pod tytułem Miłość i zdrada. A więc subskrybujcie, lajkujcie, dzwonkujcie, komentujcie. Nie piszcie kontrowersyjnych komentarzy. A teraz możecie napisać w komentarzu, kogo chcecie zobaczyć w roli zjeżdżacza. A jeszcze po pół będzie dodatkowa scena. A więc, którą mamy minutę?
4:42.
Przewincie na 4:50. Pół!
Już.
Cięcie. Jeśli powiedzieliście, że ja będę zjeżdżał, to jest nieprawda. Nie, nie ma opcji. Ostateczne pół!